Cześć, słuchacie Patoarchitektów, prowadzą Łukasz Kałużny.
I Szymon Warda. Wszystkie linki do tego odcinka znajdziecie na patoarchitekci.io lub gdzieś w opisie. Dacie sobie radę, wierzymy w was.
I zgodnie z nową świecką tradycją, w zależności gdzie oglądacie, prosimy o łapkę w górę, reakcję, lajka czy subskrypcję. Dobra, Szymonie.
Kontynuacja wielkiej dramy.
<laughs> No właśnie, co dzisiaj?
Dzisiaj dalej internet trochę wrze w temacie McKinsey'a. Ja tu wystąpię trochę jako adwokat diabła, bo wydaje mi się, że trochę przeginamy, a mianowicie Pragmatic Engineer, którego generalnie chwalimy, dobry blog, dobry newsletter. Wydaje mi się, że idziemy trochę w zaparte, na zasadzie, że nie potrzebujemy w ogóle metryk, wszystko jest w porządku, weźcie się od nas odczepcie. Ale znowu właśnie Orosz, który prowadzi właśnie Pragmatic Engineer, pisał, że jest potrzeba, nie uciekniemy od tego, żeby się jakoś w IT nie rozliczać. I Orosz daje ciekawy przykład i trochę wydaje mi się, że sam się podkłada pod tą sytuację, bo daje przykład rekrutera, który rekrutował deweloperów i miał super metryki. W ogóle wszyscy przyjmowali jego oferty, wszystko było super. Tylko okazało się, że jakiś czas po jego odejściu spłynęły tam po 3 miesiącach czy po pół roku od jego odejściu, spłynęły oceny pracownicze i okazało się generalnie, że czemu miał takie fajne metryki? Dlatego, że wszyscy przyjmowali jego oferty, bo on obiecywał to, że będą bonusy razy 10, czyli po prostu oszukiwał. No i Orosz podaje to jako przykład tego, że metryki są złe, że nie możemy mierzyć tylko na bazie metryk, outcome'ów, jak on to ładnie nazywa, czy wyników jakości pracy. Ale to jest przykład, gdzie jest źle zdefiniowana metryka. Po prostu metryka powinna być zdefiniowana nie na bazie jednej wartości, czyli czy udało mu się, tylko na bazie dwóch metryk. Jest metryka i kontrmetryka, czyli czy udało mu się, to jest jedna metryka, która optymalizuje w jednym kierunku, a druga to jest to, że sprawdzamy tą metrykę po jakimś czasie, czyli czy my jesteśmy zadowoleni z kandydata, czy kandydat jest zadowolony z nas po jakimś czasie. I dopiero jak te dwie metryki połączymy ze sobą, de facto, to on daje nam jakiś tam w miarę sensowny wynik i też opóźniamy tę metrykę. To jest przykład złego czasu mierzenia metryki, zbyt wczesnego i też nieposiadania kontrmetryki.
Czy wiesz co, przykład jest akurat moim zdaniem też trochę naciągany, bo wiesz, patrząc się na całość, to bardziej jest, no, że przyjął kandydata. Metryka jest, nie ma nic wspólnego z developer productivity, tak jak dany ten przykład. Fakt, że dobrze obrazuje problem jednej metryki, o tak.
Tak, ona by metryki wydaje mi się właśnie, że tego patrzenia tylko, że mamy tylko jedną metrykę. Znowu, ja jeszcze powiem jedną bardzo ważną rzecz, którą wydaje mi się, że omijamy tutaj.
Niemierzenie wyników pracy, niemierzenie ludzi przez metryki czy przez outcome, to ładnie są nazywane, przez wyniki ich pracy, to ma swoją nazwę. To jest mikrozarządzanie generalnie. Jeżeli mam zespół, to im przekazuję to, jak oni będą to implementowali. Daję metryki, jakieś KPI, cokolwiek, odnośnie wydajności, jakości itd., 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 ale nie wchodzę im w ten kod tak bardzo głęboko. Jak coś mnie wkurzy, to może zejdę i z nimi porozmawiam. Ale nie możemy, a szczególnie przy większych zespołach, bardzo, bardzo, bardzo wchodzić w detale. Od tego mamy ludzi, tylko mamy całe struktury. Na poziomie całej organizacji mierzymy na podstawie outcome'ów, bo tylko to możemy mieć tak naprawdę.
Wiesz co, jedna rzecz, która mnie trochę w tym wpisie, właśnie w tej drugiej części tego wpisu kontynuacji, to było też, że on de facto też poleciał na jednej metryce, jak pokazał swój przykład tam tabelki z impact, właśnie z łapaniem impaktu.
Business Impact, System Performance i Developer Effectiveness. Te trzy metryki.
Tak, a on pokazał tutaj właśnie ten Capturing the Impact of Engineering, gdzie de facto mierzył jedną metrykę, która jest niemierzalna, czyli impact de facto na koniec dnia.
Zgadza się, ale jeszcze zapomniałem jeszcze o jednej rzeczy i Orosz to o tym też zapomniał, że po co mamy metryki? Metryki mamy po to, żeby uzyskać, no słowo ładnie angielskie tu pasuje, alignment, takie uwspólnienie całej organizacji. No nie, że teraz optymalizujemy się na wzrost, więc cele, które robimy, robimy w kontekście tej metryki, żeby ją zmaksymalizować. I to jest potęga metryk, to jest potęga mierzenia na podstawie outcome'ów właśnie. Że patrzymy, nie wchodzimy w najmniejszy detal, generalnie kto jak co pracuje, tylko patrzymy, czy jesteśmy w tym samym kierunku idziemy. I to jest potęga mierzenia na outcome'y właśnie, na wyniki pracy. I znowu Orosz jeździ po McKinsey'u, że McKinsey właśnie patrzy na developer productivity, ale źle czyta, bo McKinsey tu miał rację jak najbardziej. Oczywiście to z Volvo, jak mówiliśmy w poprzednim odcinku, że McKinsey mówi, żeby mierzyć productivity na poziomie systemowym, zespołowym i indywidualnym. I właśnie Orosz tam jeździ, że no, wydajność jest dużo ważniejsza na poziomie zespołowym. Tak, ale McKinsey też to robi. Trzeba te trzy obszary mierzyć. Mamy różne wymiary pracy i mamy różne wymiary tego, jak ludzie współpracują i gdzie wartość dają. Tak naprawdę. Wiadomo, że gadaliśmy, team lead będzie bardziej na poziomie zespołowym, będzie bardziej na poziomie kooperacji mierzył, a nie na poziomie kodowania tak naprawdę.
Wiesz co, wracając dla mnie z McKinsey'a, zgodzę się, że trzeba mierzyć, to uderza na pewno, bo nigdy nie było pomiędzy zarządzającymi IT jasnych, jasnych metryk pod takimi rzeczami, w szczególności w części wytwarzania oprogramowania, bo w części opsowej jest trochę, mówisz o de facto jakości i o kosztach, to jest trochę i onboardingach, sprowadza się to trochę do, nazwijmy to, do łatwiej rozumianych metryk. Można powiedzieć, że ilość fuck-upów na miesiąc jest też dobrą metryką dla opsów, a w przypadku deweloperki trzeba mierzyć. Dużej części osób się to nie podoba, tylko jest jedna rzecz, którą, tak jak założyliśmy we wcześniejszym odcinku, że McKinsey stara się spychać tylko do kodowania.
Że bycie deweloperem to tylko kodowanie. I dla mnie to jest największa wina tego raportu.
Zgadza się, ale ja tu bronię, że mimo, że ten kawałek o kodowaniu jest absurdalnie debilny, to trzeba nazwać, ale mają tam fragmenty tego artykułu, które nie są głupie, które są naprawdę sensowne. Więc nie jedźmy po nim i nie negujmy go w całości, bo jest tam parę obszarów, które mają ręce i nogi tam, gdzie powinny mieć te ręce i nogi. No nie? A ja powiem jeszcze jedną rzecz właśnie odnośnie tego, co mówi Orosz. Bo właśnie to już ty wspominałeś, że mierzy business impact, system performance i developer effectiveness. Realnie tak naprawdę to na koniec dnia interesuje nas business impact. To jest cholernie trudne w mierzeniu, otwiera wielką bramę na spychologię, która będzie w każdej organizacji istniała, bo w każdej organizacji będzie polityka i tak dalej, tak dalej. Możemy tego nie lubić, ale taka jest prawda. Ale realnie chodzi nam tylko o business impact. Więc kwestia jest wypracowania dobrej współpracy i mierzenia de facto na koniec business impact. Bo jeżeli nawet jest spychologia, to co byśmy nie mierzyli, co byśmy nie robili, to to jest problem organizacyjny organizacji. Jeżeli ta organizacja nie będzie wydajna, bo ludzie ze sobą walczą po prostu. Ale na koniec dnia firmy optymalizują zysk. Business impact mierzy zysk tak naprawdę i jego potencjalny wzrost. Więc ja bym po prostu olał wszystkie pozostałe. Ta metryka zawiera wszystkie inne. Brutalne, ale prawdziwe. Dobrze, to Łukaszu, ty też masz jeden temat do omówienia większy.
Większe tak. Oskar, którego gościliśmy swego czasu, Oskar Dudycz, wrzucił w swoim mailingu taką dla mnie bardzo zaczepną rzecz, czyli jak robisz design oprogramowania. Prototypujesz czy naklejasz karteczki. I tutaj pokazał właśnie tą stronę, czyli próby modelowania sobie w kodzie, modelu biznesowego i innych takich rzeczy. I jak lubię Oskara, to jest miejsce, z którym się z nim w diabły nie zgadzam. O tak patrząc sobie, bo w większości elementów prototypowanie, w szczególności modelu biznesowego, w ogóle nie ma sensu w mojej opinii, bo API nie pokażesz biznesowi, ktoś jeszcze uzna, że połowa roboty jest zrobiona, bo też są takie ciekawe potem podejścia mentalne, a projektowanie, że tak powiem, ten design upfront i nawet nie klejenie, ale normalne projektowanie sobie, zastanowienie się, jakie mamy wymagania i inne rzeczy, często będzie lepsze. Mówię o części biznesowej aplikacji.
Dla mnie, jeżeli chodzi o prototypowanie, znaczy w ogóle części biznesowej tworzenie, to jest event storming i potem wybieranie happy patha. I to jest ten obszar, który możemy prototypować, ale potrzebujemy tych kartek, żeby zrozumieć. Siadanie od razu do kodu jest zbyt optymistyczne, bym powiedział. Chyba że mamy bardzo małą domenę, którą doskonale znamy. To może być inna bajka. Ale te kartki są potrzebne. Bym się z tym zgodził.
Wiesz co, tak, te kartki są potrzebne, bo całość na przykład przy prototypowaniu samych POC, kiedy mamy wyzwania, nazwijmy to technologiczne i czegoś nie wiemy od strony technologii, To bazgraniem na ścianie tego nie przeskoczymy.
A bym się z tym nie zgodził, ponieważ bazgranie na ścianie dla mnie, jaka jest potęga i jaki dla mnie jest główny artefakt bazgrania na ścianie, to jest to, że definiujemy sobie, czego my realnie potrzebujemy od danej technologii. Często idziemy, że o, mamy tutaj kolejkę, mamy cokolwiek, to jedziemy z Kafką. To nie? A mieliśmy sytuację nawet w tym, jak doradzamy, że ludzie wchodzili w Kafkę, a okazywało się nagle generalnie, że przykład, mają dużo, dużo subskrybentów i nie zgadza im się i wychodzą poza limity. Więc to bazgranie na technologię też jest potrzebne, bo daje wkład w podejmowanie świadomych decyzji, czego wymagamy od tego bloczku technologicznego. Że to nie jest tylko generyczny, a wkładamy Kafkę, a wkładamy Rabbita czy cokolwiek innego, tylko nagle wiemy co, gdzie i po co i dlaczego.
Wiesz, Szymon, to jest jedno, ale możesz mieć z drugiej strony technologiczne, możesz mieć, że musisz użyć biblioteki A, bo będzie zewnętrzna kupiona do rozwiązania problemu. Musisz zintegrować się z jakimś API, bo masz je biznesowo z góry narzuconą jakąś integrację, powiedzmy, że będzie pasowało do potem mojego późniejszego linku. Na przykład musisz sprawdzić integrację ze Stripe'em w jakimś tam kontekście, którego nie wymienisz. I w takich miejscach to się naprawdę sprawdza. Takie sprawdzenie sobie, jak ja to powinienem zakodować, czy to w ogóle będzie działać.
Tak, taka, jak już masz wybraną technologię, taka eksploracja, jakiej użyć, jakie ta technologia ma API i cała budówka wokół tego, w sensie to, ja to nazywam fazą eksploracji już nie designu, bo tam już decyzję projektową wybraliśmy tak naprawdę. To już wchodzimy, jak użyć tego narzędzia, czy poznawanie, to tu się zgodzę. Tak, tu trzeba sobie ręce ubrudzić i nie uciekniemy od tego, bez dwóch zdań.
Tak, więc tak, design na papierze zawsze ma inaczej. Niektórzy wolą stracić, trochę jak z czytaniem dokumentacji, lepiej stracić jeden dzień na próbie kodowania i klikania, niż poświęcić godzinę na myślenie <laughs> bezpośrednio nad problemem. I dla mnie to jest właśnie takie porównanie trochę z dokumentacji, z czytaniem dokumentacji.
Która jest dalej ważna, ale faktycznie realne przepływy, jak co zadziała i co musimy mieć, chociażby na przykład tokeny, sesje i tak dalej, będzie dopiero jak sobie rączki ubrudzimy. To się zgadza w zupełności.
Wiesz co, bo wychodzę z tego takiego pisania prototypów, ja na przykład jestem... Szczerze wolę na przykład jak mówimy o biznesie i innych takich rzeczach, że chcemy coś pokazać, wartość biznesową, inne rzeczy, to dla mnie wszystkie wspaniałe, brzydkie makiety, inne tego typu rzeczy są lepsze, bo nie ma świadomości, że to jest, jesteśmy gdzieś blisko i coś jest gotowe.
A to jest też kwestia różna, bo nigdy nie wiadomo, gdzie te makiety pójdą wyżej. Im one dalej idą, im są dalej forwardowane mailem, bo tak też często bywa, tym one bardziej tracą kontekst w ogóle. Co to jest, jak to ma wyglądać i tak dalej. Czyli ogólnie to jest to, co mówiliśmy już parę razy, że musimy mieć wewnętrzne zarządzanie produktem do tego, co wytwarzamy. Nieważne, czy to jest platforma, nieważne, czy to jest jakiś wewnętrzny produkt, czy to jest zewnętrzny produkt, tam musi być ten kontekst produktowy. Gdzie jesteśmy, co mamy zrobić, co to jest i tak dalej, dalej. To mogą być po prostu 2-3 slajdy, ale to musi być. Bo wydaje mi się, że Tu jest to rozbicie między właśnie ten taki strach, że wyślemy coś i ktoś coś to inaczej zinterpretuje. No nie?
Dobra, polećmy, słuchaj, tak, czyli hit czy kit, prototypowanie biznesowe, no niestety dla mnie kit, o tak. <laughs> Sorry, Oskar.
Na poziomie kodu pojedynczych procesów, chyba że są jakieś super małe, to realne, na poziomie czegoś większego też tego nie widzę do końca. Dobrze, ale teraz, żeby nie było, to ja teraz natomiast też od Oskara, bo nie ukrywam, że to jest link z jego newsletteru i bardzo dobry link i też mieliśmy okazję o tym pogadać sobie. Why we killed our end-to-end tests. Testude. Od Oskara i link z opisu Nubanku. Co wyszło tak naprawdę? Stwierdzili, że mają pewien problem z end-to-end testing. Czekanie, brak pewności, koszt utrzymania tego przede wszystkim, że jak się coś wywali, to ciężko jest namierzyć, co się dokładnie wywaliło, czyli źródło problemu, mała wartość dostarczania i wolna wartość dostarczania i wydajność tego w kontekście czasowym. I przez to stwierdzili, że de facto ubijają swoje end-to-end testy. Co dali jako rozwiązanie? Jako rozwiązanie zaproponowali testowanie kontraktów, czyli po prostu testowanie integracji między systemami. No i oczywiście ogłosili sukces. I z pewnymi rzeczami się, w sumie nawet jak rozmawialiśmy z Oskarem, się zgadzamy bardzo mocno. Są end-to-end testy, tak samo jak testy UI-a, są absurdalnie wręcz drogie w utrzymaniu. Ja widziałem jeden projekt, który właśnie prowadziłem, gdzie faktycznie się udały. Tam było ponad chyba 300 czy tam 400 testów UI, całkowicie UI i to działało. Ale czemu to działało? Działało to dlatego, że UI był całkowicie generowany na bazie lambda właściwie i builderów z poziomu C Sharpa. Deweloperzy nie dotykali HTML-a, deweloperzy nie dotykali JavaScriptu. Więc w tym momencie kontrola była nad tym, co się wyświetli, jak się wyświetli, jakie ma znaczniki i tak dalej, tak dalej. W tym momencie można było przegenerowywać powiedzmy klasy C-sharpowe opisujące dostęp, pathy do HTML-a i to działało. W innej formie nieutrzymywalne. Z testami end-to-end jest bardzo podobnie, ale wydaje mi się, że ten artykuł traci jedną bardzo ważny przypadek, mianowicie, że jaka jest wartość z testów na przykład jednostkowych, czy na przykład integracyjnych? Realnie dla biznesu niewielka. Widziałem systemy, które miały powyżej 1000 testów, były wdrażane i generalnie wywalały się na połączeniu z bazą danych po prostu. Ponieważ nie przetestujemy. Testy end-to-end są drogie i trudne w utrzymaniu, bo testują cały proces biznesowy. I ten zarzut, że one nie pokazują oczywistych źródeł problemu, bo o to w nich chodzi. One nie mają pokazywać, co się wywaliło, która klasa jest zła. One mają powiedzieć, że proces biznesowy nie działa. I to jest ich takie światło czerwone. To jest to, co się często nie robimy, ale co powinno być robione. Testy end-to-end powinny być elementem naszego DoD, bo takiego DoD nie programistycznego, tylko produktowego de facto. Bo produkt tak naprawdę, definiując produkt, definiując jakiś tam zakres, mówimy, jakie use cases będziemy obsługiwali. Te use cases powinny mapować się na testy end-to-end de facto. No bo znaczy, że robimy, ten system spełnia albo nie spełnia tych case'ów. Jest to trudne, to jest często omijane.
Wiadomo, że nie ma sensu robić jakichś tam, powiedzmy, testów, jakichś totalnych corner case'ów, ale happy pathy end-to-end powinny być przetestowane.
Raczej wiesz, co jest jedna rzecz? Dużo osób potrafi pomylić test end-to-end, testowanie na bazie de facto gdzieś pomiędzy integracyjnymi a end-to-end, czyli sprawdzeniem sobie tego od strony API, a z drugiej strony budowaniem testów UI-owych, bo bardzo często jak mówimy o takich grubych babolach, to mówimy de facto, tak jak mówisz o procesie, to mówimy o tym przepływie, który leci pomiędzy API. I to też ludzie potrafią, zauważyłem przy rozmowach, że potrafią, dużo osób potrafi myśli end-to-end, to od razu Selenium, inne tego typu elementy, że wchodzą w grę. Bardzo często trzeba sobie powiedzieć, że tutaj sprawdzenie sobie przepływu procesu takiego happy pathu na podstawie API nie jest już taką straszną rzeczą.
Nie jest. Tym bardziej, że to rozgraniczmy jedną rzecz. Proces biznesowy się tak często nie zmienia. UI zmienia się dużo częściej. Więc odetnijmy to na będzie zmienną część, czyli UI, i testujmy generalnie w tym momencie, gdzie mamy w miarę sensowną stabilność procesu względem wartości, którą dostarczamy. Nie ma co się spinać na tę definicję. Wytnijmy te kawałki takie zewnętrzne i tam, gdzie to ma sens, gdzie jest największa wartość, tam testujmy. Jest kilka sztuczek, które tu mogą pomóc. Pierwsza, jestem wielkim fanem reużywania danych z produkcji. Anonimizacja przy realnym przypadkach biznesowych w skomplikowanych systemach nie działa, albo nie działa w pełni, albo jak dane zanonimizujemy, to potem nic w nich nie wyciągniemy. Wydzielmy środowisko, żeby nie było do nich dostępu do danych, traktujmy jako dane produkcyjne i obserwujmy tylko z wyników. De facto można to zrobić. Robimy to. Kolejne, jakbyśmy bardzo chcieli, duplikacja ruchu sieciowego. Możemy zrobić bazę, snapshoty baz, backup ich i potem patrzymy na ruch sieciowy i duplikujemy te ruchy. Nie jest to super tanie, jest to drogie, bo będziemy musieli te dane odświeżać, jak się baza zmieni schemat, to będziemy musieli to zmieniać, ale jak będziemy na te procesy, to jest rabialne. I to jest dużo łatwiejsze, potem idziemy w data-driven testing tak naprawdę.
Wiesz co, patrząc się, Szymon, o tych, tak jak mówisz o tych sztuczkach, to polecam wam dodatkowe środowisko w rygorze produkcyjnym, do którego dostęp jest jak do produkcji, bo to jest najprostsze do implementacji, bo shadowing, jeżeli system nie jest gotowy na to, to potrafi być wesoło i być dużo niepotrzebnych błędów po stronie tego testowej instancji.
Zgadza się. I tak też właśnie zalecamy często. Inną opcją to jest to, że taki shadowing częściowy, czyli mamy bazę z produkcji i system z produkcji wysyła sygnały tylko do wydzielonego środowiska, które nic ale nigdzie nie wysyła i tylko monitoruje na bazie sygnałów, na bazie wiadomości. To też można zrobić. Ten shadowing komunikatu z produkcji można osiągnąć na wiele etapów i to jest tanie w zrobieniu. I realnie weryfikuje nam end-to-end, weryfikuje nam przypadki biznesowe, weryfikuje nam realne dane, jest zmienne, tak jak zmieniają się procesy biznesowe, Można te rzeczy zrobić, ale od testów end-to-end, jak bardzo są trudne, nie uciekniemy. Wolę mieć kilka testów end-to-end niż od obsrania testów jednostkowych, które tylko potem powodują, że jakikolwiek refaktor jest nierealny, bo jest zbyt trudny, nikt ich nie utrzymuje, bo nikt ich nie rozumie i są narobione tylko po to, żeby były i ludzie testują toStringa albo testują dodawanie do tablicy. Fajnie, że test jest. Liczba się nie liczy, liczy się wartość biznesowa tego testu, a to testy end-to-end mają największą wartość biznesową. Jednostkowe, sorry, minimalna.
Tak, wiesz, no, jednostkowe mają dać tylko szybki feedback i musimy się nauczyć je kasować, a nie zakładać, że test raz napisany ma zawsze przechodzić.
Rzadko kiedy widuję, że będą były usuwane, bo się przydadzą kiedyś.
Tak, to jest całość przy refaktorze, potem code coverage nam spada. Co zrobić? Co zrobić? <laughs>
Zgadza się. Dlatego znowu przykład źle zdefiniowane metryki, że musimy mieć code coverage wysoki.
Tak, code coverage powinien być tylko na warstwie biznesowej i nigdzie dalej zazwyczaj. No i na warstwie technicznej, jak ja sami ją naklepaliśmy, a nie jest to framework i gotowiec. Wiesz co, jedna taka rzecz do tego wpisu, która jest całością, tam jest nagłówek A New Hope Contract Testing. Ja mam taki problem z contract testingiem, że sama idea w ogóle pracy na kontraktach dla mnie jest nieziemsko świetna, jeżeli mamy systemy mikroserwisowe, integracje i inne rzeczy, tylko całością rynkowo brakuje mi takich, żeby ten stos do contract testingu był taki opinionated. Nie ma kilku podejść na rynku, jak to zrobić. Nie wyrobiły się do tego, mimo że mówimy o tym, ja pamiętam, interesowaliśmy się karate na jednym z pierwszych odcinków o ThoughtWorks Radarze, to było 2019 rok i 4 lata potem nadal nie mamy jakoś super ustabilizowanego gruntu i praktyk, jak to robić. I mimo że sama idea mi się podoba, ale brak narzędzi mnie odrzuca.
A mówisz o narzędziach, a ja powiem ja doszczegółowię, co mnie wkurza w contract testingu. Za dużo manualnej roboty. Za dużo. To powinno być robione tak, że jeden system generuje, drugi automatycznie weryfikuje i jak na to spojrzeć, bo w contract testingu chodzi nam o to, żeby systemy umiały się ze sobą dogadać. Po prostu. Nie? Więc to można by zautomatyzować. Nie mam pojęcia, jak to zrobić, poza skryptami bashowymi i tak dalej, i tak dalej. Ale weryfikowanie schematów, kontraktów, zachowań względem tego, co zapisaliśmy, a nie tego, co system robi, wprowadzamy sobie kolejne źródło prawdy. W tym momencie, co jest źródłem prawdy? Ten nasz opis kontraktów, czy ten kontrakt, który system realnie wypluwa obecnie?
Czy wiesz co, Szymon, dlatego wiesz, trochę patrzę na to, że musimy się cofnąć krok dalej i tak jak OpenAI, aka Swagger, czy wiesz, protobufy w całym kontrakcie gRPC są nam potrzebne. Tak jak gRPC nam w pewnym sensie pewne rzeczy narzuca, tak HTTP API i ich dokumentowanie woła o pomstę do nieba. To powinno się generować prawie że z kodu automatycznie, bez naszego odpowiednio zanotowany kodem. I to jest dla mnie taki ból dupy, szczerze, że tego nie robimy, a potem nie można wprowadzić następnych części.
Tu się zgadzam. Tak, to jest za dużo roboty do zysku i to z dużej skali potrafi być upierdliwe po prostu. Zbyt dużym narzutem. No nie? Więc w ogóle ciekawy artykuł. Propsy dla Oskara, że znalazł tego linka, więc naprawdę polecamy. Ma dobry newsletter. Dobrze, Łukaszu, też miałeś coś jeszcze.
Tak, ostatnia rzecz. Czteroczęściowa seria, słuchajcie, od Stripe'a. I całość tutaj, oni opisują, jakie mają podejście do budowy swojego API. Więc de facto dla mnie można powiedzieć, że warto się z tym zaznajomić, bo mówią o trzech takich elementach właśnie tworzenia API dla ludzi, bo to zazwyczaj człowiek ma mieć jak najmniejszy kognitywny narzut ze względu na wykorzystanie. I w tych czterech częściach mówią o tym, jak nadawać ID-ki obiektom, jak robić errory, w jaki sposób, jakie stosować wzorce projektowe. I ostatnim, który mnie tutaj przyciągnęło, to jest Common Design Patterns at Stripe. I oni mówią, pokazują właśnie na temat, zaczyna się w ogóle od nazewnictwa, które jest ciężkie, czyli na przykład w przypadku karty wyrzuć żargon i używaj rzeczy, które są w powszechnym języku. Potem struktura na przykład pokazana właśnie, że statusy są lepsze, lepiej zastosować statusy, które gdzieś się mapują niż bóle w API i tak dalej, więc pokazują.
Łukaszu, ja ci jedną rzecz dorzucę, bo jak opisujesz to, to brzmi jak oczywistości, ale wydaje mi się, potęga tego artykułu nie jest w tym, co on opowiada, co on pokazuje, bo te rzeczy, których wymieniasz teraz, one są oczywiste, ale przykłady, jak oni to pokazują, są świetne po prostu. Oni taką drogę pokazują, jak się to zmienia i jakie są wyniki i czemu to jest złe. Świetny artykuł, naprawdę.
Tak, i to fajnie, fajnie pokazuje. Wadą dla niektórych może być to, że <laughs> pokazują to na pięknym restfulowym API. To może być dla niektórych wada, bo mogą sobie pracować na resursach w swojej domenie, ale pokazuje te praktyki, jak te poprzednie wpisy, bo na przykład właśnie ID-ki przecież ustalmy, zaczęli od ID-ków, które potrafią być naprawdę problemem przy ustalaniu, w jaki sposób to zbudować. Więc to taka polecajka na koniec, warto sobie to, jeżeli musicie budować jakieś API, to polecam sobie to przejrzeć i zobaczyć, w jaki sposób do tego można podchodzić lepiej.
Tak, ten artykuł w ogóle nie jest długi, jest całkiem fajny, ale musimy chyba zacząć zbierać dobre artykuły o budowaniu API, bo ostatnio parę ich takich wypłynęło.
Tak, przy czym ja szanuję ich w części za błędy. Zaczęli od status 200 error, <laughs> message error.
Fajnie pokazują drogę w tym artykule. To jest potęga, bo to fajnie tłumaczy, że jakie decyzje i co kopnie po drodze. Więc no, niezłe. Dobra, chyba tyle na dzisiaj.
Zawijamy się w takim razie. Trzymajcie się, do usłyszenia.
Hej.